Siema, siema. Zaraz wszystko zmienimy, bo tutaj jest świąteczny streamek, więc trzeba wszystko ogarnąć. Poczekajcie, wszystko trzeba ogarnąć. Ty, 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 ry, ty, ry, ty, ry, ty, ry, ty, ry, ty, no, no. Nie wiem, czy w ogóle chcecie nawet w coś pograć, nie? X D. Ty, ty. Op. Muszę konto przełączyć z głównego na ten. Na Myrychriska. O, pięćdziesiąt subów w ogóle mamy. O, na głównym w ogóle mamy tego. dziewięćset osiemnaście subów. Dobra, czekaj ta. I słuchajcie, to jest tak o. Dziękuję za subika, słuchajcie. Mm. No i to robimy tak o. Mm. Trzeba zmienić wszystko. No dosłownie wszystko, więc macie na razie czarny ekran. Y. Kyry i sytmas. Y. Słuchajcie. Turu. Czekaj, ta, za, zaraz wszystko będzie już git. To, to. Dawaj na M C, zaraz biję, siema, siema. Właśnie zaraz, właśnie chciałem wejść, wiesz, akurat na ten serwer, bo dawno na nim nie grałem. A tam trzeba blok odbudować i wszystko. Ej, w ogóle, sorry, że usunąłem was z działki, ale ktoś mnie okradł i nie wiedziałem, kto to, ja nie chciałem, a się bałem, że zniszczy, że ktoś jeszcze dalej się posunie i po prostu zniszczy wszystko, co nie? Więc mówię, że na razie usunę, a ciebie po prostu usunąłem tak profilaktycznie. Ale spokojnie. <laughs> No ta, no słuchaj. Tak było, dobra, pa- patrzcie, patrzcie, co wam wrzucam, co nie? Patrzcie. Yy, normalnie, ym, czekajcie, gdzie to jest? O, dobra, patrzcie, co wam wrzucam. O, tutaj dajmy sobie szesnaście na dziewięć, niech to będzie. Dodaj. Dodaj. I teraz tak, w ogóle jak chcecie giveawaya?
E, pulpit. Un. Un. Derkoplit. Hosting, coś tam, max to. Patrzcie, już wam to daję. Trochę zmniejszymy. Patrzcie, macie bałwana. Tururu. <laughs> Dobra, jeszcze teraz tylko tak. Już idziemy w tego, ozdobimy w ogóle hotel. Daj dwieście P S C, tak, jakbym miał kurde z... Dobra, jak dzisiaj wbijemy tysiąc subów na głównym kanale, to ym, będzie dwieście złotych P S C, tak o. Możecie rozsyłać live, aby mi dali suba. Ja tutaj widzę, jest dziewięćset osiemnaście. Dobra, a ja teraz... Y... Sony. <laughs> Siema, trzy osoby, witam. Możecie rozsyłać, jak dzisiaj wbijemy tysiąc, to leci giveaway na dwieście P S C. Tam wyślijcie to babci, tacie, mamie, wszystkim. Co wy na to? Dobra, dogadani? Tu. Okej, dobra, sorry, bo mnie praktycznie nie słychać. Dobra. O. O. Już wam daję Minecrafta. I gave you ha- Ej, pamiętacie jak kiedyś ten śpiewałem? Dawajcie, kurde, ro- powtarzamy to normalnie. This, na, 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 na. Normalnie dwieście ziko wam, kurde, giveawaya zrobię za dwieście. Tak o. O kurde, o, Paulina, ja, o. Paulina wbiła. <laughs> Już wam daję Minecrafta, sekunda. Kurde. Tak o. Ja pamiętam, jak miałem, słuchajcie, sto subów na głównym kanale i śpiewałem z jakimiś random, no z widzami po prostu, co nie? Właśnie w ten, święta. Nie, ja kocham święta normalnie. Fajnie można tutaj ten. Ej, Maciej, ozdabiamy ten? Em, wyspę naszą? Zyksiu, ty jono. Śpiewałem. Za, nie, dobra. Ale mnie zirytowałeś. Puszczam ci, czekaj, ty. Muszę tylko się na główne konto relognąć, czekaj. Już ci puszczam. Hopie. To jest takie coś, że... Zaraz wam puszczę, to będzie cringe totalny, ale wam puszczę, tylko czekajcie, bo te piosenki. No ale prawa mi zdejmą za prawa autorskie, Zyksiu. Jak ja cię mogę... Ej, chcecie ten? Wbijamy Zyksiowi suby? Na głównym koncie, czekaj ta. E, YouTube. Ej, wbijamy Zyksiowi sto subów dzisiaj. <laughs> Watch this, dobra. Eee, hop. Wbijamy mu. Patrzcie, e, czekaj ta. Ej, słuchajcie, bo są święta, co nie? To dajmy Zyksiowi prezent na Mikołaja. Co wy na to? Jest dużo osób nawet, jak na ten kanał w sumie. Patrzcie. E, wbijamy Zyksiowi suby. Zaraz wam dam, kurde. O kurde. Ctrl C. Dobra. Patrzcie, wbijamy Zyksiowi suby. Mm. Ja tam też wyślę kilku osobom. Zyksiu. Z, Y, K, S, I, U. Dobra. No właśnie, daj moda, daj moda, Za, zaraz wam dam moda. trzydzieści siedem subów Zyksiu ma. Co jest? Dobra, Zyksiu. Mo, ogólnie, em, dobra, czekajcie, pobiorę sobie tą nutę. Okej, Merry Christmas się pobiera. Dobra, słuchajcie, robimy tak o, dobra, z H D sobie zmniejszę. Okej. Em, dam wam linka, czekajcie, w ogóle wy coś w ogóle, nie, wy nic nie widzicie. Ja pierdzielę, jak ja jestem nieogar. Eee, tylko jeszcze tak. Już wam daję, dobra? Eee, YouTube. Hop. I jeszcze damy to. I damy T T. Eee, dobra. Eee, daję, w sobotę trzy minuty wbijałem z wokalem. Dobra, słuchajcie, daję wam na czat. Co nie? E, jeszcze tylko muszę tutaj wejść na ty. Słuchajcie, dam wam na czat ym, tego linka do Zyksia kanału i słuchajcie. I wbiję, i słuchajcie, wbijamy mu tyle subów, żeby on się, słuchajcie, nie wiem, żeby on, on żygał szczęściem, rozumiecie? <laughs> Mer, e, Chris stream. Patrzcie, tak o. W ogóle jakiś typ streamuje dwadzieścia cztery na hacza i cię nie mogę w ogóle streama odpalić, bo jakiś chłop se ma w tagu Chris stream i kurde no, i chłopy zerem. O, ktoś mi dał łapkę w dół. <laughs> Życie. Dobra. Robimy tak o. Dobra, jesteście gotowi? Macie? O, dobra, coś, coś słabe typ. Dobra, daję wam już. Eee, eee, e, dodaj. Dodaj, dobra. Daję wam mój ekran i wysyłamy tego. I wysyłamy... Tylko kurde, że nie widać mojego ekranu. <laughs> A dobra, widać. Macie? Macie mój ekran? Dobra. Słuchajcie, e, macie tutaj. Tylko nie wiem, czy dobrze wbiłem.
A nie, sorry, nie wbijajcie na ten link, nie wbijajcie na ten link. E, ja wam muszę... Dobra. Macie? I wbijamy mu tam, wbijamy Zyksiowi. Każdy daje mu suba, kto jest na live'ie, dobra? Robimy takie coś. Wbijamy mu pięćdziesiąt subów. A ja jeszcze udostępnię em, takiej grupie. Jeżeli w ogóle, jeżeli chcecie też zostać dodani na grupę moją, gdzie piszę sobie em, bardzo często z widzami, bo taką mam, to możecie napisać, albo nie, podam wam na następny stream, jak ogarnę komendy, co wy na to? Dobra, no to dogadani. No to dajemy wszyscy Zyksiowi suba i ogólnie wbijamy mu pięćdziesiąt subów, więc każdy może mu zostawić i będzie fajnie. A na Mikołaja mu robimy taki prezent, bo jest kozak. Bo Zyksiu to dobra morda. Teraz mi się przypomniało ogólnie, że miałem go ten wypro... O, trzydzieści dziewięć ty! A jak ja mam cztery osoby na live, dobra, dawajcie mu pięćdziesiąt subów wbijamy. Jak nie będzie pięćdziesiąt, dobra, ja udostępnię jeszcze koledze. Żeby on to też udostępnił. Słuchajcie, wszyscy mu wbijamy suby, bo ogólnie to jest producent muzyczny normalnie Zyksiu, już swoje bity robi, co nie? Więc jakbyście mogli, to wiecie, łapka dla Zyksia i subik dla niego, bo Zyksiu to jest spoko. Ej, już ma czterdzieści subów. Dawajcie mu te pięćdziesiąt wbijemy chociaż. Bo ja koledze udostępniłem. Wbijemy mu? Jak myślicie? Pa, czterdzieści jeden, kozacko, dobra. Ty no weźcie mu wbijcie. Ja udostępniłem koledze, więc raczej tam ktoś powinien wbić, co nie? Ale wiecie. Pa, czterdzieści dwa, jak ja nawet tyle osób nie mam. <laughs> Czaicie bazę? Jak ja tyle... Hehehe. Dobra, dawajcie. Jeszcze... Jeszcze osiem subów. Jak nie będzie, to... Ym... Co to? O. Słuchajcie. E, jak nie będzie, tylko czekaj ta. Oj. Nie ma muzyki. O, dobra. Dobra. Eee, no. Mm. Nie, to nie tu. E, dawajcie, wbijmy. E, każdy wbija do Zyksia. Napisałem koledze, był dostępny, bo ma też dobry kanał. Dawajcie. O! Dobra, jeszcze jeden sub. Chociaż jeszcze jeden sub. Jeszcze jeden sub dawajcie. Jeszcze jeden.
Osobę, a ja chyba z dziesięć subów mu już wbiłem. <laughs> Czajcie to? To jest te wszystkie najśmieszniejsze. Najśmieszniejsze. Tu. Ej, w ogóle chcecie odcinki z Yksiem? Bo ja wam mogę dać odcinki z Yksiem. Możecie napisać. pięćdziesiąt jeden subów. Wow! Kozak! Dawajcie, jeszcze chociaż jeszcze jeden sub, jeszcze jeden sub i wtedy ten, i wtedy idziemy w Minecrafta. No, git. Dobra, Zyksiu ma tego. E, Zyksiu ma czterdzieści siedem subskrypcji, prawie mnie dogonił. Więc wiecie, jak to tam jest. Ehm, no. Więc... <laughs> Wysłałem mu zdjęcie. Dobra. Idziemy w Minecrafta. Aż sobie odświeżę stronę. Dobra, idziemy w Minecrafta. <laughs> Dobra. Special. Tu, tu, tu. Dobra. Mm. Tu, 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 tu. Ja w czterdziestu F P S-ach jak coś streamuję. Turu, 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 rum. Aha, bo wy nadal widzicie ten. <laughs> Dobra. Przechwytywanie gry, nie. Nie to. Dobra, macie i zaraz idzie Minecraft. Cześć, Paulina. A to nie jest tak, że ja nie piszę, tylko po prostu... Wiesz o co B. <laughs> Jakbym odpowiedział na głównym tym kanale, by na pewno było więcej osób, ale no cóż. No, banika tam jeszcze. Życie. Ty, ty, ty. Dobra, siema. Ty, ty, ty. Góral, masz modę jak coś. Dobra, włączamy Minecrafta, tylko...
No mogę ci... Hmm. Poczekaj, przełączę tylko konto. Mary Chris jest. Mm, już ci pokazuję. Mm. Nie kończę, nie, nie, ja nie będę kończył, tylko wam pokażę, że ten, że nie mogę na głównym kanale streamować, ponieważ no. sześćdziesiąt trzy suby w ciągu ostatnich dni. Bardzo wam, w ciągu ostatnich dwudziestu ośmiu dni, sorry, <laughs> przejęzyczyłem się. Bardzo wam za to dziękuję, jesteście najlepsi. O, coś ta muzyka. Dobra. Pomiń. dwa tysiące wyświetleń już mam, patrzcie. Na tym kanale, na tym koncie jest aktualnie niemożliwa transmisja na żywo. Wierzycie mi na słowo, czy wam pokazać? Tylko czy, czy też tutaj, czy nie mam czegoś takiego? Hmm. Chyba nie. Macie. Widzicie? Na tym, na tym koncie nie moż-, e, na tym koncie nie jest aktualnie możliwa transmisja na żywo. Za dwa miesiące będzie można chyba. I w co gramy? Może w E T S-a, co? Napiszcie, co chcecie zagrać. Minecraft czy... Co chcecie, bym na live grał? G T A. A jak ja włączę G T A, to ja nie wiem, czy wy nie będziecie mieli tych. Hmm. Dobra, mogę w sumie... Hmm, chociaż. Dobra. O! Jakaś fajna nuta. Czy w Minecrafta lepiej? A bo ty w C S-a! Czekaj, Chris. Napiszcie coś innego niż G T A, bo G T A się boję, że będziecie mieli lagi małe. Bo ja w G T A gram na innej rozdziałce, tak jak było z Fortnite'em, że mam inną rozdziałkę, już będziecie mogli mieć ten. Dobra, Steam się włączył.
O. Krecha jest, dobra biblioteka. <laughs> To już nowy rok, kurde. Christmas, I wish to... Ej, ale chyba na nowy rok już będę mógł streamować. Chociaż nie wiem, ty. Mam dylemat. Mam fest normalnie dylemat. Mm. Jezu, ten znów tego. Ty, jak teraz nie ma? A dobra, jest jakaś aktualizacja głupia.
There is just one thing I need. I don't care
Zaraz zobaczymy, ile ona tego ma i wam włączam.
about the Christmas tree. I just want you for my own.
Co jest za gówno?
Could ever know. Make my wish come true.
Ty, co jest tam mi odinstalowało? Ja pierdzielę.
For Christmas.
Ej, wszędzie są aktualizacje na Steamie. Dobra, wyłażę z niego. Loguj się. Dobra, gramy w Minecrafta. Postanowione. Ty.
I don't want a lot for Christmas. There is just one
Fortnite nie ma aktualizacji też. No same aktualizacje, kurde. Gramy Bedwarsy. No i git, no i dogadani. Turu, turu, tu, tu, tu. Czy, czy po prostu skończyć live'a i nagrać wam odcinek dzisiaj? Co chcecie? What do you mean, guys? <laughs>
Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You, baby. Oh, I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe. I will make a list and send it to the North Pole for sending. I won't even stay awake to hear those magic reindeer click.
'Cause I just want you here tonight, holding on to me so tight. What more can I do? Oh, baby, all I want for Christmas is you.
Ty, ludzie, co nie? Są naprawdę upośledzeni niektórzy. I nie mówię tego. Typ wstawił sobie na YouTube'a, bo przecież przeglądam na telefonie, co nie? Bo zanim ten... Chłop se wstawił na YouTube'a, że ja, mój syn został rozjechany przez koło, ale, ale mi jest smutno, no co za... Są trochę ameby umysłowe, tak szczerze mówiąc, nie? Nie żeby coś, ale... No co ty sądzicie? Chłop, chłop stracił syna, co nie? I... Nie wiem, i nie, on się próbuje dowartościować w ten sposób? Na jaką serię? Simsy, mordo, mam pomysł na serię dla ciebie. No dawaj, jaką serię? Mów. Napisz, a ja... O, dzięki za subika, pięćdziesiąt dwa suby mamy. Ej, w ogóle e, widać tego? E, widać... Ta, widać, dobra. So much skill, dobrze mordo, ale teraz pytanie jest takie. Zostawiłeś suba na głównym kanale, bo ja ci właśnie teraz dałem. Patrz, ja ci napiszę z głównego kanału. Zostaw tutaj subika i możemy nagrać takie coś. Patrz, napiszę Elo Benz. Wejdź tutaj, o, jeszcze jakiś typ Elo Benz napisał. <laughs> No to ja tak samo napiszę. Elo Benz Myry Chris, wejdź na ten kanał, zostaw subika. dziewięćset dziewiętnaście, możemy wtedy coś nagrać, spoko. Tylko ja bardziej z Minecrafta nagrywam, bo mam teraz taki kontakt, który się mega przyjął, bo ponad siedemdziesiąt lajków, prawie siedemdziesiąt lajków teraz mamy, co nie? I to jest właśnie spoko. Więc jak chcesz, to wiesz. Tylko pytanie, jakie ja mam tu hasło. O kurde. O, dzięki. A co chciałbyś ze mną coś ten nagrać, tak? Ale możesz, masz ten, yy, by na, ze mną nagrać? Możesz? Masz ten? Nie, nie pamiętam hasła, ja pierdzielę. W co gram? <laughs> A, no to git, tylko powiedz mi tak. Yy, ile to, czekaj. Czekajcie, obczajmy sobie jego kanał, co wy na to. Eee, turu, tururum. Czekajcie, jeszcze tylko sobie zobaczę, czy... Dobra, dobrze mi słychać. Daję Oma T V, spoko, ale nie mam kamerki. <laughs> Mm. Jak ty masz sto trzydzieści jeden subów i nawet nie masz ani jednego wyświetlenia? Aha. No spoko, mogę z tobą nagrać. Masz Discorda, Mortal albo ten, TeamSpeaka? Jak masz, to ten. To podawaj, to zaraz wbiję do ciebie na kanał. I pogadamy. Czemu by nie, kurde. Jingo on the way. Tururururururu, tururururu. Co o tym sądzisz, mordo? Masz Discorda albo TeamSpeaka, to możemy nagrać coś. Dla mnie jest no problem, nie? Jestem otwarty na różne te, bo fajnie się z kimś nagrywa, nie? Gdzie jest ta skrzynka tu? Zrobilibyśmy serwer i co odcinek dodawalibyśmy widza. Mam na D C, ale teraz nie mogę, okej. Nie wiem, jak coś to pi- napisz pod jakimś moim filmem, co nie? Ehm, komentarz i tam będziemy się jakoś... Co jest? jeden, dwa, trzy, cztery. O, dobra, git. Spoko, no. No spoko, no mówię, nap na, napisz pod moim odcinkiem jakimś, co nie? Co to jest? Dobra, ten serwer jest zbagowany. Skywarsy czterech graczy. Zero. O, ale solo, solo jest dużo. Dobra.
For me would be completions and connections left from
Nie możesz teraz gadać? Spoko. Co jest?
had his number but never the time. Most of eighty-one pass along those lines, so deck those halls, trim those trees, raise up cups of Christmas cheer. I just need to catch my breath. Christmas by myself this year.
Aha, ty co to, deszcz pada? Góral, nie mogę teraz odebrać, no.
Calendar picture, frozen landscape, chill this room for twenty-four days.
Gramy jeden na jeden z typem.
Snow, get this winter over with. Flashback to spring.